Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, moje kochane, film ze stylizacjami dzisiaj. Będzie taki, kurczę, dużo jakichś tam wstawek takich, więc muszę się skupić. A, bo to słuchajcie, stałam, coś sobie nagrywałam, w sensie stylizację i zaczęłam gadać. I po prostu muszę to wyłapać. I żeby to wyłapać, to muszę się skupić, bo tego jest dużo, bo w moim świecie jest wszystkiego dużo. I po prostu dziewczyny mm, też to, co wewnątrz, to na zewnątrz. Zaczynamy. Dzisiaj postanowiłam ubrać sobie taki kolorowy żakiet, który ostatnio pokazywałam z worów, więc te rzeczy, te ostatnie zakupy bardzo przypadły mi do gustu. No i na przykład ten żakiet kojarzy mi się z projektantką, z projektantką, tak, Marni, bo gdzieś widziałam takie po prostu wzory już dawno, dawno temu. No i tak zawsze mi się kojarzy, że coś takiego to Marni. Na takiej zasadzie, nie marne, a Marni. Żeby nie było. Dobra, więc niech się wyświetli moja stylizacja na początek. I co jest tutaj w niej takiego nietypowego? Zapięcie. Zap- znaczy zapięcie. Ja sobie wymyśliłam, że ten żakiet zapnę po swojemu, czyli nie tak jak on normalnie jest uszyty na prosto i tak dalej, tylko właśnie w ten sposób, że sobie go tam inaczej pozapinam. Dziewczyny, to jest tak naprawdę marynarka, która jest uszyta normalnie, skrojona, a ja sobie po prostu postanowiłam guziki przepiąć. Na zasadzie o ten tu, ten tu, żeby było po prostu tak, tak nietypowo. No i tak mi się to właśnie spodobało. Także to jest na początek tego filmu. Tutaj jeszcze mam niebieską torebkę, która jest marki Coast i słuchajcie dziewczyny, zachwalałam Wam pasek. Taki łańcuszek był w tej torebce, był super. No i jasna cholera, chyba gdzieś się zawieruszył w pralce. Jak mi się pralka zepsuje, <laughs> po prostu, no ja pierdzielę, muszę teraz tą gumę tam odgiąć i, i znaleźć ten pasek. No, no słuchajcie, no nic co ludzkie nie jest mi obce. Konkretne, y, mówię Wam, y, konkretny przypadek z życia wzięty. No gdzieś się zawieruszył y, do groma łańcuch. Jak się w pralkę w, gdzieś tam dostał, do, bo on był taki cienki, że przez te dziury przeszedł. Jasny gwint mnie strzeli. No już trzecia pralka w <laughs> moim życiu. Słuchajcie, kiedyś moja mama jak kupiła pralkę, to było dwadzieścia lat, a teraz dajcie spokój, no ale nikt mi gwarancji nie uzna za coś takiego.
Powiedz, że jakieś łańcuchy prałam. Dobra dziewczyny, co tu tracić energię na, jakiś tam, na jakąś tam pralkę? Są ważniejsze i przyjemniejsze rzeczy na tym świecie, więc pokazuję Wam dalej, co takiego mam. Nie, popra- nie pobrałam wieszaków. Sweter taki oversize'owy, słuchajcie, i e, bardzo mi się on podoba, nie mam zamiaru go zwężać. Właśnie w takim e, dużym e, swetrze będę sobie chodziła. To jest taki cardigan, wersja wiosenna, ale można gdzieś tam jeszcze podciągnąć go pod tę porę roku, którą mamy obecnie, czyli szanowną panią zimę. No więc czarne rajstopy i gdybym nie założyła tej ozdoby tutaj na szyi, w tej, tak jak jest w tej stylizacji, tej, czyli tej aksamitnej czarnej mm, wstążki powiedzmy, to nie pasowałyby te rajstopy, gryzłoby się, bo to by się tak w oczy rzucało. Tu takie jasne spodnie, taka stylizacja powiedzmy no wiosenna, a tutaj gdzieś czarny, taki mocny element. Więc dodając tę ozdobę tutaj na szyi, wyrównałam pewien, w pewien sposób proporcje. Wiecie, o co chodzi. W przyrodzie wszystko zostało zachowane. Fioletowe szpilki, które bardzo ym, podkreślają tutaj te fioletowe y, elementy na tym sweterku, które się znajdują, bo tego fioletu jest bardzo mało. Przewagą jest kolor taki żółty i on sprawia, że właśnie tak się wiosny chce, wiecie? A ten fiolet jest tak delikatnie zaznaczony, bo coś się tam w przyrodzie pobudza, dzieje i tak dalej, więc ja y, mam takie, taki odcień szpilek, chwała Panu, i sobie tak tutaj właśnie wymyśliłam tę stylizację. Jeżeli zechcę to ubrać teraz, bo w końcu poszłam w czarne akcenty jakieś tam, dodatki powiedzmy, no to ym, dziewczyny, założę sobie na to liliowe futro. I widzicie, jak te futra są potrzebne. Miałam <laughs> tego nie komentować, bo posłuchajcie, no tu mam na to swoją własną interpretację, nie chcę komuś po prostu ubliżyć też, ale z jednej strony czasami trzeba kimś potrząsnąć, żeby do niego coś dotarło, ale nie jest to moja sprawa i yy, nie prowadzę tutaj kanału, żeby, żeby po prostu ludzi umoralniać, na, ukierunkowywać, bo uważam, że osiemdziesiąt procent ludzi ma braki w głowie, naprawdę, przepraszam, ale yy, złe myślenie o sobie, na to się składa tyle czynników, nie chce mi się tego opowiadać, dziewczyny, bo, bo, bo po prostu szkoda mi energii, ale powiem Wam tak, mm, dla mnie jak ktoś pisze, że na przykład, bo kupiłam te dziesięć futer, no i nie dziesięć, bo chyba czternaście z tego, co wyszło, i tak ktoś pisze, że środowisko zatruwam, bo ropa naftowa, tak dalej, no to proszę pisać pismo do Zalando, proszę pisać pismo do firm, które to sprzedają, nie wiem, do kogoś, kto to produkuje. Ja to nabywam, kupuję. Źle jak się kupuje naturalne, źle jak się kupuje sztuczne. Ja się nigdy nie dostosuję do ludzi. Słuchajcie, nigdy się nie dostosuję do tego, kto mi coś mówi. No to słuchajcie, to teraz wyobraźcie sobie taką sytuację, dziewczyny, że Ktoś tam napisał tak, że dziesięć futer, że o Matko Boska i tak dalej. A to co? To mam jedno kupić, żeby tą osobę zadowolić? No nie wiem. A wiecie, jaka jest prawda? Prawda jest o tam, przed, przed wypowiedzeniem tych słów tej osoby. Prawda jest taka, że ta osoba sobie nie może pozwolić na to, żeby kupić yy, taką ilość yy, ubrań. Ale słuchajcie, na to jest rozwiązanie. No bo jest praca, jest dużo pracy, jest w internecie praca. Jak za mało jedna, to można sobie dorobić. Słuchajcie, są różne sposoby, ale też trzeba zacząć od siebie i jak człowiek nie zacznie od siebie, no to nie się nie zmieni. Ja wam powiem tak, sposób na recepta jest jedna, na to, żeby być szczęśliwym. Przede wszystkim osoby, które są szczęśliwe, nie zwracają uwagi, nie komentują tego, ym, nie są złośliwe, kąśliwe, nie komentują tego, co jest u drugiego człowieka. No bo y, ja jestem szczęśliwa, to po cholerę mi to ym, włazić w butami do kogoś i o matko, ona to kupiła i przeżywać. Y, I problemem ludzi współczesnego świata jest brak własnego życia, takiego, że zajmują się życiem innych, wiecie? To jest naprawdę, o, to się powinno leczyć. Oj, serio. Ja mogłam iść tak naprawdę, no ale nie no, na psychiatrii, na psy, psychiatrę to się może nie da. Ja bym raz, dwa ludzi leczyła, słuchajcie, raz, dwa. Także, no bym może i nawet nie zarobiła w tym zawodzie. Także, słuchajcie, no to ja znam przyczynę tego wszystkiego i tak dalej i nawet ktoś mi tak pisze, to mi szkoda tych osób jest po prostu, ale no nie będę też jakby, słuchajcie, ym, tych ludzi spra- poprawiać, naprawiać, ukierunkowywać i tak dalej, bo jak one same nie zechcą, to, to się nic nie da, słuchajcie. Także na tym to wszystko w życiu polega. No i taka jest prawda. I możecie się nie zgadzać albo i nie, ale taka jest rzeczywistość, taka jest prawda. Coś miałam jeszcze powiedzieć o kwiatach. <laughs> O kwiatach. A wyleciało mi, widzicie, przez to z głowy. Dobra, yy, pokazuję dalej. Więc yy, ostatnio, a może taki krótki filmiczek na ten temat.
Mam taką sukienkę, która była wystawiona na Vinted. Jest bardzo fajna, ale pomyślałam sobie, kurczę, za pięć złotych to mi jej szkoda. Więc postanowiłam, że zrobię z niej bluzkę, dlatego że ta bluzka będzie się fajnie miłowała z tą oliwką i będzie się fajnie dogadywała z taką spódnicą, bo tu jest też taki wspólny mianownik. I ta spódnica jest dosyć specyficzna, ona ma na swojej powierzchni kwiaty. Widzicie na pewno, to tak mi łatwiej zbliżenie zrobić. I tu są bardzo podobne te kwiaty. Widzicie, o to na przykład, to karbowanie jest podobne, więc stworzymy sobie z tego fajny zestaw. Mam jeszcze tutaj, słuchajcie, sorry, lampa tak się podświetliła. E, też takie e, brokatowe sukienki do przeróbki. Mam też tutaj takie szlafroki, z których muszę coś, mm, coś zrobić, także będziemy działać.
Więc była sobie pewna, pewna sukienka, stała się bluzką, bo była bardziej potrzebna jako bluzka i koniec, kropka. Sukienka pospolita czy bluzka pospolita? Nie w tej stylizacji, dlatego że ym, mam jeszcze coś takiego, że mogę sobie to na szyję założyć. Stało się to bardziej takie eleganckie, mimo że to jest jakieś sieciówkowe i poliestrowe.
I ona bardzo mocno, ta bluzka potrzebowała, ta sukienka dopełnienia, więc musiałam ją obciąć, słuchajcie, bo ona sama w sobie to jest pospolita. Natomiast dodając do niej chociażby taką spódnicę, która jest fajna. Uważam, że ta spódnica jest super. No jeszcze sto. Chodzę. siedemdziesiąt procent ma wiskozy i trzydzieści procent nylonu. Jest to Miss Selfridge, to jest jakaś limit, edycja limitowana, więc fajna jest ta spódnica, powiem Wam szczerze, dziewczyny, jest bardzo wygodna. No i ten, ten tutaj wzór cały, ten kwiatowy bardzo do mnie przemawia, więc jest taka elegancka. Ja ją prałam, słuchajcie, bardzo delikatnie, ręcznie, bo ona się kurczy, dosłownie się kurczy. Jakbym włożyła ją do pralki, to by była bieda. Także słuchajcie, dziewczyny. No moja propozycja jest tutaj yy, taka, ale na to wszystko chyba założyłam jeszcze żakiet. Z tego co pamiętam, nie wiem, czy oddzielnie nagrałam, czy, czy tutaj razem. Żakiet też yy, stary jak świat, ale bardzo fajny. Maxim tu jest tak napisane. Poliestrowy, podobają mi się takie paski. I też założyłam go na takiej zasadzie, dziewczyny, że jeżeli chcecie na przykład się tym zainspirować, bo to jest wymyślone przeze mnie i to jest udokumentowane na tym kanale. Po prostu, jak ktoś mi powie, że ja od kogoś ściągnęłam, proszę bardzo, to jest wszystko udokumentowane u mnie i tak dalej. Więc jeżeli ktoś chce się tym zainspirować, co tutaj wymyśliłam, to bardzo będzie mi miło, yy, dziewczęta, więc polecam Wam coś takiego sobie zrobić. Zapinacie na ostatni guzik. A wiecie dlaczego nie na ten? Ponieważ zmniejszacie sobie tutaj przestrzeń na ręce. Będzie to za ciasne, będzie Was ciągnęło. Jak zapniecie na ostatni, no to wtedy macie tutaj możliwość swobodnych ruchów i marynarka wygląda dobrze i dobrze się układa. Próbowałam zrobić to samo z tą, ale to nie wyszło. No, ponieważ jest tylko, są tylko dwa guziki, z tego co pamiętam, a ym, jest to taka krótsza, krótszy żakiet, więc nie dało się tego zrobić. No i wiecie co Wam powiem, fajnie się tak czuję. I teraz będę na pewno to sobie wykorzystywała. Wpadłam, to, wpadłam na ten pomysł tak spontanicznie, bo mówię, no tak dużo, dużo wszystkiego tutaj zaczęłam dla Was nagrywać i po prostu tak mnie poniosło, że tak, tak nagrałam. Okej, lecimy dalej, bo jeszcze to nie koniec jest tej kremowej spódnicy, bo dodałam jeszcze szczyptę takiego pieprzu. Popieprzyłam wszystko zdrowo. Więc to jest sztuczne futerko kupione na stronie Rene. Jest to taka bardziej bluza, może powiedzmy. Wiosną będzie to takie futro bluza, no ogólnie z futra takiego sztucznego zrobione, więc jak se nazwiemy, tak będzie dobrze. Dziewczyny, mam do tego szpilki, takie same, więc ja jak już to zamawiałam, to wiedziałam, że będzie fajny zestaw z tego. I nie będzie to tylko jedna propozycja, powiedzmy, że bluzę kupiłam i założę tylko do tej spódnicy. Niekiedy tak bywa. Natomiast plany jakieś tam mam, dalekosiężne, związane z tym, także coś tam jeszcze Wam pokażę. Okej, dziewczęta, więc ym, dużo tutaj się w tej stylizacji no, dzieje. Jest to bardziej opcja taka wiosenna, aczkolwiek jak założę sobie na to brązowe futro, yy, takie w jednym kolorze, długie, no ewentualnie białe też, zaczepiają się kolczyki. Te kolczyki to są moje, yy, moja robota, słuchajcie, może dlatego się tak trochę zaczepiają. <laughs> Z butów je zrobiłam, więc mm, ciągnie mi się tutaj, no trudno. Też nie jest to jakiś taki żakiet, który się zniszczy od tego.
Yy, wracając do tej mojej stylizacji, dziewczęta, to jak założę jakieś takie stonowane futro, cokolwiek też będzie dobrze to wyglądało, jeżeli uprę się, żeby to założyć teraz. Teraz przejdźmy do klimatów fioletowych. Ja bardzo lubię fiolet, mam do tego słabość. Nigdy nie wiem, czy to jest modne, czy nie modne. Nie patrzę na trendy, bo dla mnie, wiecie, co są, są trendy? Trendy to są ograniczenia. Ja to tak nazywam, bo ja jestem takim człowiekiem, że lubię sobie sama w coś wymyślić. I można powiedzieć, że jeśli kto ma, ktoś ma mi robić ograniczenia, to tylko mogę je robić co sobie je sama. <laughs> Poza powiem, o Joanno, twoim trendem będzie teraz fiolet. Ograniczenie takie. A czemu nie zielony? Prawda, dziewczęta? Więc niech dzisiaj będzie to fiolet. Fioletowe spodnie Nasty Gal, wyprułam metkę, bo mnie denerwowały, musiałam je troszeczkę zwęzić, dopasować. One są bardzo przyjemne, to jest taka krata. Ja Wam mówiłam, krata kracie nierówna, nie wszystko w kratę y, podoba mi się po prostu, bo niektóre rzeczy kraciaste są po prostu jak cerata. Jest taki wzór, który wygląda jak cerata, drobna taka krata. Nie lubię tej kraty takiej. Ym, ostatnio widziałam taką koszulę biało-niebieską, powiedziałam sobie, nie będę chodzić w tej ceracie, ale słuchajcie, może mi się za rok odmienić, może tę ceratę kupię. Także, a może i w ogóle w ceracie będę chodzić sobie zamek wstawię. Nic nie wiadomo. Szykuję teraz, słuchajcie, kupiłam śpiwór i szykuję sobie z niego kurtkę. Jak ją uszyć? Nie wiem. Uszyję się, po prostu jakoś to zrobię. A może tak jak dla lalek Barbie szyłam te ubranka. Mogę jej nawet nie obszyć. Bo co? Bo może być nieobszyta, słuchajcie. Mogę sobie robić co chcę. Więc nagram dla Was to, dziewczyny. Na pewno dla Was nagram ten śpiwór. Już kiedyś Wam go pokazywałam, ale zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Tutaj do, do tych spodni założyłam sobie y, to. To jest taka, powiedzmy chyba wełniana kamizelka. Spodobała mi się. I tu jest taki wspólny mianownik z tymi spodniami. No i ogólnie rzecz biorąc fajna kolorystyka. Jest to takie przyjemne, wcale nie gryzie. Więc może tutaj jest jakaś domieszka wełny tylko. I do tego jeszcze, dziewczęta kochane, etola taka fioletowa, którą założyłam sobie na biodra. Którą założyłam na biodra i to mi się w tej stylizacji właśnie spodobało. Okej, nie wiem, czy to się zdążyło wyświetlić, czy nie, bo ja tutaj cały czas omawiam poszczególne składniki i hmm, tak sobie właśnie myślę, dziewczęta kochane. Jeszcze mam taką etolę szarą i szaro w takie wzory bardzo podobne do tej kamizelki i jak nie zapomnę, to nagram dla Was stylizację też z tą drugą etolą, właśnie bardzo mocno nawiązującą do tego ubrania. A dzisiaj coś takiego. Okej, lecimy dalej. Więc dotarło do mnie dzisiaj rano, zdążyłam tylko po prostu wyjąć wieszak, futerko właśnie z Zalando marki Fajna, szare. Więc mam już e, fioletowe, czerwone, tak, z tego modelu i szare teraz. Oversize'owe, zawsze biorę wielki rozmiar, to jest czterdzieści, to jest czterdzieści dwa. Przepiękny szary kolor, y, naprawdę bardzo ładny i takie praktyczne. Ono jest naprawdę uniwersalne, bo takiego futrzaka zakładamy, wychodzimy, jest niesamowicie ciepłe. Naprawdę jest tak, dziewczyny, ciepłe. Bardzo fajnie je zrobili. Jest jeszcze brązowe, czarne, Więc jeżeli, i beżowe. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego koloru, ale bardzo szybko znikają te futerka, nawet jak są po dwa tysiące złotych, to znikają. Ja kupiłam je na przecenie, dlatego że mm, co stwierdziłam, żebym nie wiedziała tego, że je tak dużo przecenią, to bym kupiła je za dwa tysiące. Ale słuchajcie, mając świadomość tego, że za chwilę ono będzie tańsze, dosłownie za tydzień, no to po co mi wydawać na nie tyle pieniędzy, prawda? Bez sensu. Także trzeba po prostu włączyć sobie taki... Mm, <laughs> nie, jak to powiedzieć? Dobra, nieważne jak to powiedzieć, nieistotne. Dziewczęta, tutaj, tak jak widzicie, dodałam jeszcze więcej tej szarości, ponieważ na tej kamizelce jest ona też zaznaczona. Ja jestem tego zdania i to jest tylko moje zdanie. Może ktoś się z tym zdaniem nie zgadzać i ja to szanuję. Jeżeli mamy ubranie, ja dlatego codziennie zmieniam płaszcze i futra. Nie założę nigdy, słuchajcie, czegoś, co nie będzie pasowało. Na zasadzie, że mam na przykład jakąś taką kolorową stylizację i nagle od czapy założę sobie na to czarne futro, bo chodzę tylko i wyłącznie w czarnym futrze przez cały miesiąc, bo jedne sobie kupiłam. Nie, ja tego nie robię. U mnie ma być po prostu dusza połączona z ciałem, więc to, co jest na mnie, to jest dusza, a to, co jest na zewnątrz w postaci płaszcza, to jest po prostu moje ciało, bo to na pierwszy rzut oka widzimy, a potem jak się rozbieram, to jest dusza. Więc e, dziewczęta moje kochane, ja tak do tego podchodzę. Lecimy dalej. Kolejna rzecz to jest bluzka. Już w tej chwili była to sukienka, tam niech się wyświetli kawałek, pokazałam jak to wyglądało. Pospolita, kolejna pospolita. Góra gładka, dół falbaniasty. No, dużo jest takich sukienek, dziewczyny, dużo jest takich sukienek. Ktoś może powiedzieć, dużo jest też takich bluzek, owszem, ale nie zawsze są takie połączenia jak to, które Wam za chwilę e, zaprezentuję, więc mamy taki wzór. No i dziewczęta moje kochane, z resztek materiału uszyłam sobie tutaj torebkę, ale to jest na zasadzie takiej, że ja sobie mogę to zdjąć. Mogę sobie ten materiał zdjąć, bo go sobie tak obszyłam i na każdą torebkę założyć i mam pod spodem normalną torebkę. Wpuszczam sobie to do środka, ten materiał, tę pozostałość i mam ym, taką bransoletkę, której no nie noszę, yy, natomiast ona się przydaje w takich kwestiach. Czy to spadnie? Nie spadnie, ponieważ tu jest coś grubszego i to się trzyma. Więc tak wygląda moja, yy, słuchajcie, torebka falbaniasta. Więc uważam, że lepiej wygląda ten materiał na torebce niż, niż jako sukienka. I koniec, kropka. Więc tutaj przypatrzcie się, dziewczyny, jest srebrna rączka, która jest taka lekko brokatowa. Dlaczego ta torebka na przykład, a nie jakaś czarna, inna i nie wiem, mam tyle tych torebek, mogłam wybrać coś innego, na wymiar sobie uszyć, a to uszyłam na prawe oko, ponieważ futro, które do mnie przyszło, też zapowiadane z Zalando, ma tutaj srebrne guziki i one są takie błyszczące jak to. Dlatego ja stwierdziłam, że jak iść na całość, to iść w takie szczegóły, żeby to było dopracowane. Ma być to konkretna stylizacja, a nie coś z przypadku, bo w życiu nie ma przypadków. Tak uważam, dziewczyny, wszystko jest po coś i na coś. Więc tak samo jest u mnie z ubraniami. Ma być to po coś i na coś. Bo jak ja mam byle gówno, za przeproszeniem, pokazać, to Zamknąć kanał, do widzenia, zająć się czymś innym. Więc dziewczęta kochane, to jest mój taki w tym momencie zestaw z Poloneza. A ja Wam pokazywałam już to futerko, czy nie, bo już ja nie wiem. A może i nie. Nie pamiętam. A nawet jak ten, to stylizacji nie było, <laughs> także nie ma, nie ma problemu. E, dobra, ja wzięłam sobie rozmiar X S, bo na przykład te futerka dziewczyny są większe. One są takie oversize'owe, więc widzicie, większe, bo mam takie biało-czarne, no to wzięłam sobie rozmiar czterdzieści coś chyba. No to jest pokaźne. Ale powiem szczerze, że to jest lepsze. <laughs> Ale widzicie, i weź nie zamów i się nie dowiesz, człowieku. Okej, no to chyba się wyświetliło. Lecimy dalej. Mam taką torebkę jeansową. O, coś takiego. E, coś takiego, coś takiego. A ostatnio dużo osób przegapi-, no przegapiłyście odcinek, albo ktoś jest tutaj pierwszy, nowy, nie wiem o co chodzi, e, na temat e, sklepu, tak? Bo w tamtym roku, dokładnie w styczniu, założyliśmy spółkę. Dziewczyny, jak zwykle zadzwonił kurier. E, ja rozmawiałam o torebce, nie, rozmawiałam o superciuchu, tak? Więc dokładnie y, prawie rok temu założyłam z przyjaciółką spółkę, otworzyłyśmy trzystumetrowy second hand. Bardzo duża inwestycja. Jeżeli ktoś y, myśli, że otworzyć taki sklep to wystarczy trzysta tysięcy, to jest w błędzie. Nie powiem, ile potrzeba na taki sklep. To powiem Wam tak, dziewczyny. Ja zrezygnowałam ze sklepu w czerwcu, z prowadzenia tej działalności w czerwcu. Moja Natalka dalej prowadzi, y, prowadzi Superciucha. Po prostu ja to podchodzę do tego tak. To było moje największe marzenie. Marzenie spełniłam, ale jestem taką bizneswoman. I po prostu podejmuję bardzo szybko decyzje w życiu. Jak uważam, że, że coś jest na nie, no to z tego rezygnuję i nie mam z tym problemu na zasadzie kto coś powie. Tylko idę dalej i dalej spełniam swoje plany i marzenia. Też, dziewczyny, nie ukrywam, że pochłaniało to zbyt dużo mojego czasu, ponieważ to nie jest tak, że tam są pracownicy i, o, i ktoś na to wszystko zarabia, że zarabia na ciebie, tylko to są ludzie tak samo, który, z którymi trzeba um, współpracować, którym trzeba pewne rzeczy pokazać e, i trzeba tam po prostu jeździć i poświęcać temu czas. A ja mam swoje plany i marzenia. E, Więc mam swoją pasję, jak wiecie, kocham szyć, kocham, ym, kocham się przebierać, kocham tworzyć stylizacje i to jest silniejsze od wszystkiego. Więc wolę sobie po, powoli, spokojnie, małą łyżeczką dojrzewać jak te, jak te wspaniałe wino. No i tak to wygląda. Też dużo osób pyta, dlaczego mam tak mało subskrypcji, bo słuchajcie, jak coś jest wyjątkowe, ktoś jest wyjątkowy, to nie jest tak od razu, że to przychodzi tak łatwo. Obejrzyjcie sobie wywiad na przykład z Cristiano Ronaldo, z osobami, które coś osiągnęły, poczytajcie sobie biografię właśnie, jak wyglądała droga ich, ich droga do sukcesu, więc to nie jest o tak, dziewczyny, to nie jest tak, bo ludzie widzą tylko ten sukces, ale tej drogi nie widzą. Więc Tak do tego podchodźmy, ok? I no widzicie, ja wolę mieć wartościowych tutaj ludzi niż zbieranice, zrobić wielkie show w internecie i za chwilę zniknąć, a potem wstydzić się wyjść na ulicę, więc ja czegoś takiego nie chcę. Jestem sobą, robię tak, jak czuję. Dobra, poczekajcie, bo słuchajcie, co się, co się zadziało. Zadzwonił kurier, bo słyszałyście chamski dzwonek. Dostałam paczkę. Yy, paczkę niespodziankę, prezent od yy, jednej z Was, od Ani. Ania jest artystką, jest wspaniałą kobietą i kiedyś też coś powiem na ten temat, bo odwiedziliśmy, odwiedziliśmy no, z mężami naszymi i razem z moją Natalką Anię w Sopocie. Ania nas tak ugościła, mimo że to tak naprawdę jest obca osoba, bo znamy się tylko przez internet, to wiele z Was jest niesamowitych. Naprawdę jesteście wartościowe i jesteście cudownymi kobietami. Ania jest dla mnie osobą szczególną. I słuchajcie, ostatnio właśnie bardzo dużo rzeczy zaczęła dodawać na Instagramie Anna Chrycyna. Jest to, jest to osoba utalentowana, jest kobietą sukcesu, to Wam powiem tylko tyle. I czego można się od niej nauczyć? Tego, że się w życiu człowiek nie powinien poddawać. Też jak Anię poznałam, to bardzo mnie zainspirowała, bo jest kobietą petardą. Także dziewczyny, ja kocham takie kobiety. I nie ma rzeczy niemożliwych w życiu. I Ania namalowała mi obraz, słuchajcie, który będzie wisiał w jadalni. Najprawdopodobniej miał wisieć na korytarzu, bo mam dosyć duży korytarz, ale jest takie miejsce bardziej honorowe, bo dla prawdziwego artysty trzeba znaleźć miejsce wyjątkowe i ja takie miejsce z mężem znalazłam w tym mieszkaniu bez problemu. I zaraz ten obraz Wam, dziewczyny, pokażę. Musiałam, dziewczęta, wyłączyć kamerę, dlatego że nie chciałam tego pięknego dzieła sztuki y, uszkodzić w żaden sposób. No już zdążyłam się wzruszyć. Zobaczcie, jaki piękny obraz. Jest bardzo duży. Utrzymuj wysokimi swoje obcasy, swoją głowę i swoje wartości. Coco Chanel dla Joanny, Anna. Aniu, dziękuję Ci bardzo za ten obraz. No to jest naprawdę fajne. Aj, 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 się rozkleję zaraz. Dziewczyny, no to jest y, fajne uczucie, wiecie? Mieć kontakt z takimi zdolnymi ludźmi, utalentowanymi, utalent... Dobra, nieważne, wiecie o co chodzi. Jesteście cudowne. Każdy z was jest, każda z was jest tak naprawdę cudowna. Nie ma tak, że ktoś, kto mi nie wysłał obrazu, nie jest cudowny. Każda z was jest cudowna tak naprawdę. Ja wam życzę tych futer, tego wszystkiego, żebyście miały, bo jesteście w stanie to osiągnąć. Tylko uwierzcie w siebie. Nie patrzcie nigdy na to, że ktoś coś ma, a ja nie mam. Tak nie można robić, wiecie? Naprawdę ludzie niektórzy cierpią i, i, i choroby różnego rodzaju mają i wszystko takie. I też nigdy człowiek nie wie, co, co w życiu się zdarzyło.
Ja powiem tak, ja zawsze życzę wszystkim jak najlepiej i dlatego to wraca. I tego Wam życzę po prostu. Takich wysokich lotów, dziewczyny. Nigdy się nie poniżajcie i nigdy nie porównujcie się do kogoś innego, bo każdy człowiek rodzi się z talentem, tylko nie wie tego, po prostu nie potrafi w sobie tego, mm, tego odnaleźć. Ale to jest naprawdę, to, to jest taka prawda. Dobra, dziewczyny, muszę dalej. O Jezu, Aniu, dziękuję Ci bardzo. Co ja tam jeszcze miałam pokazać, dziewczyny, Chryste Panie? Poczekajcie, bo... Fu. Ajajaj, dobra. Fuh, torebkę, słuchajcie, tą jeansową zestawiałam sobie z tym, e, z tym żakietem. E, takim, o, vintage. On ma fajne te takie przeszycia, to być może jest nawet skóra e, i kozaki do tego jeansowej, to jest taka jeansowa, jeansowa stylizacja, ale dziewczyny, brakowało mi tutaj e, paska na zasadzie takiej, że bardzo dużo jest tego brązu w tej torebce, co nie? No i tak sobie pomyślałam, jak dodam czarny pasek, to nijak się ta torebka nie będzie miała z tym żakietem, więc musi być odcień, jak już iść w ten odcień rączki, to musi być on identyczny, ten pasek, jak w tej rączce, więc ja sobie tutaj to e, założyłam. Dobra, dziewczęta, niech Wam się to powyświetla i tak dalej, ja jestem wzruszona i, i po prostu do, no, do, z radości, to są łzy ze szczęścia. Eee, nawet z zusu mi dzisiaj kasę jakoś tam przysłali, <laughs> słuchajcie, co za dzień. No, no, cudowny zakład ubezpieczeń społecznych. Okej, teraz tak. Jeszcze sobie na to wszystko założyłam takie futerko, które dostałam od mojej e, kochanej Nawojki. No, ale ja obcięłam rękawy, przyznam się szczerze, bo e, chciałam taką kamizelkę mieć fajną i sobie obcięłam i właśnie też zestawiłam z tym, bo to jest taka stylizacja już trochę bardziej luksusowa, bo ten jeans fajnie gra z tym futrem, z tym takim właśnie brązem i tak dalej. Dobra, dziewczyny, mam nadzieję, że to się wszystko po, powyświetlało. Film będzie y, bardzo długi, ale no widocznie taki ma być i też to taka niespodzianka, no to grzech nie powiedzieć i wstyd nawet by było, żeby tutaj nie docenić i nie wyróżnić Ani, która naprawdę jest prawdziwą artystką i wspaniałym, wspaniałym człowiekiem. I wiele z Was jest tutaj takich osób, które ja osobiście po prostu poznałam, ale tak jak powiedziałam, wszystkie jesteście wartościowe, bez wyjątku, bez wyjątku, każda z Was. Dobra. Dziewczyny, jak ktoś jest tutaj po raz pierwszy, ogólnie moi obserwatorzy, no to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie.